No i w pizdu i wylądował. I cały ten misterny plan też w pizdu. Nic się nie stało. Polacy, nic się nie stało. I tak jak zawsze, jak zwykle przed każdym meczem rozbudzone nadzieje, emocje sięgające zenitu i jak zwykle kurwa dół po meczu. Chłopaki nawet dobrze dosyć grali. Fajny ten mecz był, ciekawy, akcje z wszystkich stron. Zabrakło tego szczęścia. I tak jak na każdych mistrzostwach, mecz rozpoczęcia mamy za sobą. Drugi mecz będzie o wszystko, trzeci o honor i w pizdu do domu. Nic się nie stało, Polacy, nic się nie stało. Ale nic, już za cztery lata, już za cztery lata Polska będzie mistrzem świata. No i tym optymistycznym akcentem czekamy na mecz drugi Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery.